Witamy. Dziś przyjrzymy się bliżej naprawdę niezwykłym polskim osiągnięciom. Mamy tu materiały o wybitnych postaciach, które, no cóż, zapisały się w historii.
Tak, od nauki przez sporty naprawdę ekstremalne, aż po lekkoatletykę i piłkę.
Dokładnie. Będziemy patrzeć na rekordy bardzo różnej skali, prawda? Od tych noblistycznych, olimpijskich, yy, po rekordy Guinnessa.
Naszym celem jest chyba złapanie tej różnorodności. No bo co właściwie łączy, powiedzmy, geniusz Marii Skłodowskiej-Curie z, no nie wiem, samotną walką Aleksandra Doby na oceanie, albo z tym błyskawicznym wyczynem Lewandowskiego.
No właśnie.
Spróbujemy zobaczyć, jaka tam jest determinacja, jakie cechy wspólne, chociaż te sukcesy są, no, skrajnie różne.
Właśnie o to chodzi. Zastanowimy się, co sprawia, że te osiągnięcia um, odbijają się echem na świecie. Czy to siła woli, metodyczne planowanie, a może coś jeszcze innego?
Hmm.
No to otwórzmy tę historię. Dziesięć postaci, których rekordy pokazują naprawdę niesamowity potencjał. Czy ktoś by pomyślał, że można dostać dwa Noble w różnych dziedzinach nauki?
No właśnie.
Albo przepłynąć samotnie Atlantyk kajakiem i to trzy razy. Zaraz się temu przyjrzymy. Może zacznijmy od postaci, która, no cóż, zdefiniowała całą nową dziedzinę nauki.
Mówimy oczywiście o Marii Skłodowskiej-Curie. Jej historia to, wiesz, prawie archetyp. Skromne początki w Warszawie, potem naukowa elita Paryża, pionierka badań nad promieniotwórczością.
Absolutnie.
Ale to jej osiągnięcie jest naprawdę wyjątkowe w całej historii nauki. To, że jest jedyną kobietą z dwoma nagrodami Nobla i jedyną osobą w ogóle uhonorowaną w dwóch różnych dziedzinach naukowych.
To stawia poprzeczkę niewiarygodnie wysoko. Przypomnijmy może, pierwszy Nobel, fizyka, tysiąc dziewięćset trzeci rok, za badania nad promieniotwórczością, razem z mężem Piotrem Curie i Henrym Becquerelem.
Tak jest.
A potem, co fascynujące, zaledwie osiem lat później, w tysiąc dziewięćset jedenastym, drugi Nobel, tym razem już indywidualnie i w chemii.
I ten drugi Nobel jest chyba kluczowy, żeby zrozumieć jej geniusz. Dostała go za odkrycie polonu i radu, za wyizolowanie radu w stanie metalicznym, zbadanie jego właściwości.
To pokazuje, jak fundamentalna była jej praca.
Dokładnie, ona przekraczała ówczesne granice dyscyplin. Sama Szwedzka Akademia Królewska mówiła w tysiąc dziewięćset jedenastym, że to bezprecedensowe wydarzenie świadczy o wadze tych nowych odkryć. Ona nie tylko odkrywała, ona tworzyła nowe obszary wiedzy.
Na styku fizyki i chemii.
A jej dziedzictwo to coś więcej niż nagrody, prawda? Źródła podkreślają ten jej etos pracy, głębokie przekonanie, że nauka ma służyć ludzkości, że naukowiec powinien działać bezinteresownie.
Tak, to też jest ważne.
Założyła instytuty radowe w Paryżu i Warszawie, przekazała im rad kupiony za pieniądze z nagród. To nie tylko rekord naukowy, ale i rekord postawy etycznej.
No dobrze, to z laboratorium przenieśmy się w zupełnie inne rejony. Tam, gdzie granice ludzkich możliwości testuje się w starciu z naturą. Mówimy o świecie ekstremalnych wyzwań.
O tak.
Gdzie Polacy też odcisnęli swoje piętno, często w pionierskim stylu.
Tak, polski himalaizm zimowy to jest coś naprawdę wyjątkowego na świecie. Nazywano ich lodowymi wojownikami.
Dokładnie.
Dwie postacie symbolizują tę erę, Krzysztof Wielicki i Jerzy Kukuczka. Może zacznijmy od Wielickiego, bo to on jakby otworzył te zimowe drzwi na najwyższy szczyt ziemi.
Zdecydowanie. Jego przełomowy moment to siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Pierwsze w historii zimowe wejście na Mount Everest razem z Leszkiem Cichym.
Niesamowite.
To było jak, no nie wiem, przełamanie bariery dźwięku w lotnictwie. Tylko w ekstremalnym zimnie na wysokości ponad ośmiu tysięcy ośmiuset metrów. To pokazało, że coś, co uważano za niemożliwe, jest jednak w zasięgu.
Siła ludzkiej wytrzymałości i determinacji.
Tak. Wielicki był też piątym człowiekiem na świecie, który zdobył koronę Himalajów i Karakorum, czyli wszystkie czternaście ośmiotysięczników.
A obok niego Jerzy Kukuczka. Jeśli Wielicki był tym pionierem zimowym, to Kukuczka, jak czytamy w źródłach, był synonimem szybkości i stylu w zdobywaniu tych gór.
Zdecydowanie tak. Jego wyczyn to zdobycie wszystkich czternastu ośmiotysięczników w rekordowo krótkim czasie. Zaledwie osiem lat między siedemdziesiątym dziewiątym a osiemdziesiątym siódmym rokiem.
Osiem lat na czternaście szczytów.
Był drugim człowiekiem w historii po Messnerze. Ale co ważne i co materiały podkreślają, zrobił to w wyjątkowo ambitnym stylu. Wytyczył aż dziesięć nowych dróg.
Nowych dróg.
Tak, cztery szczyty zdobił jako pierwszy zimą, wiele wejść w stylu alpejskim. To pokazuje nie tylko jego fizyczną wytrzymałość, ale też kreatywność, chęć przesuwania granic samego alpinizmu, a nie tylko kolekcjonowania szczytów.
Czyli nie tylko odhaczyć szczyt.
Właśnie. Jego podejście było bardziej, powiedzmy, artystyczne. Poszukiwał nowych wyzwań na znanych już górach.
Dobra, to z mroznych szczytów przenieśmy się na bezkresny, samotny ocean. Aleksander Doba. Postać niemal mityczna, prawda? Kajakarz, symbol nieprawdopodobnej siły woli, samowystarczalności.
Jego historia jest absolutnie unikalna. Jest jedynym człowiekiem na świecie, który samotnie przepłynął Ocean Atlantycki kajakiem, tylko siłą mięśni, z kontynentu na kontynent.
I to aż trzykrotnie.
Trudno to sobie nawet wyobrazić. Taka samotność, taki wysiłek, tygodnia miesiącami na otwartym oceanie.
Przybliżmy te wyprawy, bo skala robi wrażenie. Pierwsza w dwa tysiące dziesiątym z Dakaru do Brazylii. Prawie pięć tysięcy czterysta kilometrów w dziewięćdziesięciu dziewięciu dniach.
To była pierwsza taka samotna podróż kajakiem przez Atlantyk, bez żadnego wsparcia z zewnątrz, tak?
Dokładnie. A potem było jeszcze trudniej. Druga wyprawa. Lata dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Z Lizbony na Florydy. To już ponad dziesięć stu kilometrów w stu dziewięćdziesięciu sześciu dniach.
Pół roku.
To najdłuższy samotny rejs transatlantycki kajakiem w historii. I wreszcie trzecia, z U S A do Francji w dwa tysiące siedemnastym. Potwierdziła jego status legendy, jako najstarszy kajakarz, który tego dokonał.
Co fascynujące, to nie był taki wysiłek eksplozywny jak sprint.
Nie, nie. To było długotrwałe, metodyczne zmaganie się z żywiołem i własnymi słabościami, dzień po dniu. To jest, no, kwintesencja determinacji.
W świecie ekstremalnych wyzwań mamy też Martynę Wojciechowską, podróżniczka, dziennikarka. Jej osiągnięcie też zapisało się w historii eksploracji.
Jej celem była korona ziemi, zdobycie najwyższych szczytów wszystkich siedmiu kontynentów. I dokonała tego w tej wersji Reinholda Messnera, uznawanej za trudniejszą, z piramidą Carstensza jako najwyższym szczytem Australii i Oceanii.
A kluczowy moment to był dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziesiątego, kiedy stanęła na szczycie piramidy Carstensz i skompletowała projekt.
Tak.
Stała się wtedy drugą Polką w historii po Annie Czerwińskiej, która zdobyła koronę ziemi. Ale co ważne w jej przypadku, co źródła podkreślają, to jak wykorzystała swoją rozpoznawalność medialną.
To prawda.
Jej sukces to nie tylko osobiste osiągnięcie, to też platforma do promowania siły kobiet, przełamywania stereotypów, inspirowania innych do realizacji marzeń, nawet tych najbardziej ambitnych. Ma to więc też taki wymiar kulturowy, społeczny.
Zgoda. A teraz przenieśmy się może na stadiony i boiska, gdzie rekordy mierzy się w sekundach, metrach, golach. Tu też mamy przykłady globalnej dominacji i momentów, które przeszły do historii.
Zacznijmy od eksplozji talentu w najczystszej postaci. Robert Lewandowski. I ten jeden absolutnie niewiarygodny wieczór.
Ach tak, dwudziestego drugiego września dwa tysiące piętnastego. Mecz Bayern Monachium kontra V F L Wolfsburg. Pamiętam to doskonale.
No właśnie.
Lewandowski wchodzi na boisko w drugiej połowie przy niekorzystnym wyniku.
I w ciągu, uwaga, ośmiu minut i pięćdziesięciu dziewięciu sekund strzela pięć goli.
Komentatorzy na całym świecie nie mogli uwierzyć. To było coś surrealistycznego.
Pięć bramek w tak krótkim czasie. To wyczyn, który zapewnił mu wpis do Księgi Rekordów Guinnessa w kilku kategoriach. Najszybszy hat-trick, trzy gole w trzy minuty dwadzieścia dwie sekundy.
Tak.
Najszybsze cztery gole, pięć minut czterdzieści dwie sekundy. I najszybsze pięć goli, osiem minut pięćdziesiąt dziewięć sekund w historii Bundesligi. A do tego najwięcej goli strzelonych przez rezerwowego.
Co ten rekord pokazuje? No, przede wszystkim niesamowitą zdolność koncentracji, prawda? Instynkt strzelecki, umiejętność wykorzystania każdej okazji.
To była demonstracja maksymalnej efektywności w krótkim czasie. Jeden z najbardziej spektakularnych, zapadających w pamięć popisów indywidualnych w historii piłki. Zupełnie inny rodzaj rekordu niż metodyczna praca Doby czy Kukuczki.
Zdecydowanie. Tutaj liczył się moment, błysk geniuszu.
Właśnie.
Od tej błyskawicznej intensywności przejdźmy do przykładu długowieczności i wszechstronności na najwyższym poziomie. Irena Szewińska. Często nazywana królową polskiego sportu.
I słusznie, jej kariera to ewenement. Zdobyła aż siedem medali olimpijskich na przestrzeni czterech igrzysk, od Tokio sześćdziesiąt cztery do Montrealu siedemdziesiąt sześć, w tym trzy złote.
Ale co jest chyba najbardziej niezwykłe, to jej wszechstronność.
Dokładnie, jako jedyna lekkoatletka w historii ustanawiała rekordy świata na trzech różnych dystansach sprinterskich: sto metrów, dwieście metrów i czterysta metrów.
To pokazuje niesamowity zakres jej talentu i zdolności adaptacyjnych. Ale jej wpływ, jak czytamy, nie skończył się na bieżni.
Nie, jej kariera jako działaczki sportowej była równie imponująca. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku była członkiem Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, przez wiele lat wiceprezesem Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
Czyli jej rekord to nie tylko medale i szybkość.
Nie tylko. To też niezwykłe, długoletnie zaangażowanie w rozwój sportu na poziomie globalnym. To rekord służby dla idei olimpijskiej.
Kolejna postać, Anita Włodarczyk. Tutaj mamy do czynienia z czymś, co można nazwać absolutną, metodyczną dominacją w jednej dyscyplinie – rzut młotem.
Zdecydowanie. Ona nie tylko zdobywała medale, trzy złota olimpijskie z rzędu, wielokrotne mistrzostwo świata i Europy. Ona na nowo zdefiniowała swoją dyscyplinę.
Tak.
Jej kluczowy wkład to nie tylko aktualny rekord świata, osiemdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt osiem setnych metra, ale fakt, że jako jedyna kobieta w historii wielokrotnie i systematycznie przekraczała tę symboliczną barierę osiemdziesięciu metrów.
To prawda, ustanowiła standard, który dla konkurentek przez lata był po prostu poza zasięgiem. Jej sukces wydaje się być wynikiem perfekcyjnej techniki, siły i, co źródła podkreślają, Lat niezwykle metodycznego, ciężkiego treningu.
No właśnie.
To ciekawy kontrast dla błysku Lewandowskiego. Tutaj siła tkwi w powtarzalności, precyzji i długofalowym planowaniu.
Dokładnie. To pokazuje, że dominacja może przybierać różne formy. A teraz postać, która dla wielu stała się symbolem narodowej dumy i, no cóż, odrodzenia popularności całej dyscypliny sportowej.
Adam Małysz i skoki narciarskie. Jego rekord to nie tylko liczby, ale też fenomen społeczny, prawda?
Tak, jego osiągnięcia sportowe są imponujące. Cztery kryształowe kule za Puchar Świata, w tym trzy z rzędu, co jest niezwykle rzadkie w tak zmiennej dyscyplinie.
Bardzo rzadkie.
Do tego zwycięstwo w prestiżowym turnieju czterech skoczni, medale olimpijskie, mistrzostw świata, trzydzieści dziewięć zwycięstw w zawodach Pucharu Świata.
Ale jak wspomniałeś, to coś więcej. Jego sukcesy na początku dwudziestego wieku wywołały w Polsce zjawisko nazwane Małyszomanią.
O tak.
Tysiące kibiców podróżujących na zawody, miliony przed telewizorami. To rekord w sensie wpływu sportowca na społeczeństwo, na poczucie wspólnoty, narodowej dumy.
Zgadza się. Jego sukces to było połączenie niezwykłej precyzji technicznej, odporności psychicznej w sporcie, gdzie jeden błąd może kosztować wszystko, i tej niezwykłej zdolności do utrzymania się na szczycie przez ponad dekadę.
To rekord konsekwencji i wytrzymałości psychicznej.
Właśnie.
Na koniec spójrzmy jeszcze na rekordy, które może nie mają skali Nobla czy medalu olimpijskiego, ale pokazują, jak idea ekstremalnego wysiłku i przekraczania granic przenosi się na nowe, czasem zaskakujące pola. Mamy tu przykłady weryfikowane przez Księgę Rekordów Guinnessa.
Tak, jak na przykład Paula i jej wyczyn w podciąganiu. To ilustracja tego, jak precyzyjne planowanie i żelazna dyscyplina mogą prowadzić do rekordu wymagającego, no, morderczego, długotrwałego wysiłku fizycznego.
Ustanowiła rekord Guinnessa w liczbie podciągnięć nachwytem w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Wykonała imponującą liczbę cztery tysiące osiemdziesiąt jeden powtórzeń między ósmym a dziesiątym września.
Co ciekawe, w jej podejściu opisanym w materiałach to takie niemal inżyniernieże podejście do wytrzymałości.
Tak.
Plan zakładał wykonywanie serii trzy cztery podciągnięcia w jednominutowych odstępach przez dziesiątki godzin. To pokazuje, że taki rekord, chociaż wymaga ogromnej siły i wytrzymałości, jest w dużej mierze funkcją strategii, zarządzania energią i, no, niezłomnej konsekwencji.
I ostatni przykład z naszych źródeł, też Guinness, Hubert Rutkowski, znany jako D J Hubby, przeniósł ideę wytrzymałości do sfery artystyczno-rozrywkowej.
Ustanowił rekord w kategorii najdłuższego maratonu D J-skiego non-stop.
Tutaj rekordem jest czas spędzony za konsoletą, utrzymanie ciągłości miksowania muzyki przez dziesiątki godzin. Co ten przykład może nam mówić?
Hmm, ciekawe.
Może symbolizować pewną, powiedzmy, demokratyzację osiągnięć rekordowych w erze Guinnessa. Sukces tutaj nie zależy tyle od wrodzonego talentu sportowego czy geniuszu naukowego, ile od nieustępliwości, zdolności do długotrwałej koncentracji, fizycznej wydolności i precyzyjnej organizacji.
Czyli przykład nowoczesnego rekordu.
Tak, mierzącego wytrzymałość w kontekście performansu, sztuki, mediów.
No dobrze, podsumowując naszą dzisiejszą analizę, przeszliśmy przez naprawdę fascynujący wachlarz polskich rekordów. Od tych przełomowych odkryć naukowych Marii Skłodowskiej-Curie, przez pionierskie zimowe wejście na Everest Wielickiego i Cichego, samotne zmagania Doby z oceanem, te niewiarygodne pięć goli Lewandowskiego w dziewięć minut, po absolutną dominację Włodarczyk w rzucie młotem, czy tę niezwykłą wytrzymałość Pauli w podciąganiu, różnorodność tych osiągnięć jest naprawdę uderzająca?
Niesamowitych. To było coś. Rzeczywiście. Ale wiesz, jak się tak bliżej przyjrzeć, analiza tych postaci, na podstawie tych materiałów, które mamy, pokazuje pewne wspólne mianowniki. Po pierwsze, widać wyraźnie tego ducha pionierstwa, przełamywania barier, czy to naukowych, jak u Skłodowskiej-Curie, fizycznych, jak u Wielickiego, czy Doby, czy nawet stylistycznych, jak u Kukuczki.
Tak.
Po drugie, mamy do czynienia z siłą dominacji, czasem osiąganej metodycznie przez lata, jak u Włodarczyk czy Szewińskiej, a czasem manifestującej się w takiej eksplozji formy, jak u Lewandowskiego.
A po trzecie?
Po trzecie, uderza ta niezłomna samodyscyplina i metodyczne podejście. Cechy widoczne nie tylko u Doby czy Kukuczki, ale też u Pauli. Jej rekord w podciąganiu był zaplanowany niemal jak operacja logistyczna.
To fascynujące, jak ta sama fundamentalna determinacja może objawiać się na tak różne sposoby. W precyzji pracy naukowej, w morderczym wysiłku fizycznym, w strategicznym planowaniu, w artystycznym performensie.
Dokładnie.
Niezależnie czy mówimy o Nagrodzie Nobla, Koronie Himalajów czy rekordzie Guinnessa, widzimy tę zdolność do przekształcania pasji i dyscypliny w sukces, mierzalne na globalną skalę.
I to prowadzi nas do takiej końcowej myśli, którą chyba warto rozważyć. Źródła wspominały o pewnej demokratyzacji osiągnięć w przypadku niektórych nowszych rekordów, gdzie sukces wydaje się zależeć bardziej od nieustępliwości, organizacji, wytrwałości.
Mm, niż od takiego wrodzonego talentu czy geniusza na miarę Skłodowskiej-Curie.
Właśnie. Czy to może oznaczać, że w dzisiejszym świecie granice tego, co uważamy za rekordowe osiągnięcie, stają się coraz bardziej płynne? Czy sukces staje się bardziej dostępny dla tych, którzy potrafią połączyć pasję z niezwykłą, niemal przemysłową wytrwałością w dążeniu do celu, niezależnie od wybranej dziedziny?
To pytanie chyba zostawimy do przemyślenia.